Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj otwieram paczkę z paczek z Allegro, Express, Amazon i takich podobnych. To jest taki box z paczek, które są nieodebrane przez klientów. Jest dosyć duża, aż mi ekran nie obejmuje. I będziemy go otwierać. Chwila. I już. Odkleiłem taśmę i będziemy patrzeć, co jest w środku. Są najróżniejsze paczki. Są lżejsze, cięższe. Zobaczymy, co będzie. Karton zostawię na dół i będziemy otwierać. I wyciągamy po kolei. W tym boksie akurat jest piętnaście, pa- piętnaście paczek. Pierwszy raz takie coś zamówiłem. Jestem ciekaw, co tu w różnych paczkach będzie. Pierwsza paczka. Co tu mamy? Do pieska? Tak. Do psa. Do psa czy nie? Nie. Tak. Do psa pójdę. Na spacery. W ten sposób. Dobra rzecz, jak ktoś ma pieska. Piszcie w komentarzach, kto by, jaką paczkę by komu by przypasowała. To zobaczymy dalej, co będzie. Bo na pewno jakaś niespodzianka na koniec tego będzie. Kolejna. U, ta jest bardziej spakowana już. Konkretnie popakowane paczki. To jest nawet styrobox. Ciekawe, co jest w środku. Gdzieś tu coś jeszcze trzyma.
Co tu ma? Jest tu coś do telefonów na pewno. Bo już widzę jakiś ten to będzie jakaś część do telefonu. Zobaczymy jakiego. Nokia. Cały ekran ze całym dotykiem, ze wszystkim do Nokii. Oryginalnie nówka. Dobrze zapakowane konkretnie. To bierzemy się za kolejną paczuszkę. O, spodnie. Ciekawe, długie, krótkie. Długie. Rozmiar po chińsku X L. I mamy takie spodnie. Takie z dziurkami i tym podobne. Były sobie spodnie, to była trzecia paczka. Teraz idzie czwarta. Czwarta paczka ma z tej strony otwieranie. Otwór. Otwieramy. Aż mi się statyw ruszył z tego wszystkiego. I co tu mamy? W paczce już nic nie ma. I tu mamy rzeczy. To jest jakaś bluzeczka. Popatrzcie. Tu jest na S K. Hinkemen, czy jakoś tak. No, to jest ta sama nazwa co na opakowaniach. Otwieramy kolejną.
Kolejny zatrzask się popsuł. O, otwarło się teraz. Będzie tu chyba sukienka. Tak, sukienka. Sukienka. Sukienka też w rozmiarze S. I bierzemy kolejną paczkę. Te paczki to jest tak, tak samo jak prawie lotto. Jak się drapie, bo nie wiadomo, co jest w środku i co nas tu zaskoczy. Mamy też jakąś bluzkę, bluzkę. Mamy bluzeczkę w takim bordowym kolorze w rozmiarze M. I kolejna paczka, teraz taka maluteńka. Taka malutka. Komentujcie, jak to chce. I tu mam taką malutką paczuszkę. Co tu jest? Tu są jakieś elektronika, jakieś silniczki. Będzie trzeba sprawdzić, co to jest. Ale z elektroniki. To robimy kolejną. O, następna też malutka paczuszka. Jak się nie da paznokciami, to trzeba użyć już noża. To jest jakieś pudełeczko. Magi, Maginos. Pierścionek.
Taki malutki, fajny pierścionek ze koń, z, kwiat, z kwiatkiem. Jest woreczek do niego i całe pudełeczko. To odkładamy z powrotem. Włożymy z powrotem te i schowamy do pudełeczka i odkładamy. I kolejna paczka. Zobaczymy, co tu będzie. Jakieś bluzki albo co, zobaczymy. Otwieramy. Co tu będzie? To są jakieś stroje. Jakaś bielizna chyba. Nie, bod. Body kobiece. To odkładamy na bok. A tu tu mamy tak samo. Body już nawet nie będę otwierał. W rozmiarze, albo to jest podana miseczka i wszystko, bo pięćdziesiąt osiem C europejskie. I otwieramy kolejną, chyba też jakieś rzeczy, bo jest miękkie. I jakaś, zobaczymy co to. Sukien. Sukienka. Sukienka z wystrzałowym, brokatowym jakimś na czarnym tle. W rozmiarze. Nie ma nawet rozmiaru, jest M K. I następna paczuszka. Zobaczymy, co tu będzie. Co tu mamy? Do gitary nowe struny. Tak, tak. Do gitary.
Jakie gitary tego to będziemy musieli się dowiedzieć później. Kolejna paczuszka teraz bardzo, bardzo mała. Mamy kod Q R, to zawsze można sprawdzić. To jest jakiś uchwyt od czegoś. Jak ktoś wie, do czego służy, to można pisać. Znowu mięciutka paczuszka. I chyba kolejne ubranie. Tak. W rozmiarze M K. Bialutka jak śnieg. To jest chyba w tą stronę. Ładna biała sukieneczka. Piszcie, czy którejś z kobiet się podoba, albo mężczyźnie, który by kupił albo podarował swojej wybrance. I otwieramy następną. Tu z, z wyczucia chyba są buty. Jakieś, albo coś. Zobaczymy, bo tak po paczkach idzie dotknąć. Co tu będą? I jest, są, jest obuwie. Tenisówki. Jakie fajne tenisóweczki, nie będziemy nawet otwierać. Rozmiar jedynie bym chciał wiedzieć. O, jednak będzie trzeba otworzyć. czterdziestka. Ładne tenisóweczki. O, mamy bardzo małą paczuszkę, znowu cieniutką. Tu już będzie trzeba nóż użyć, bo nie mogę sobie poradzić palcami. No, teraz już się rwie. I mamy okulary przyciemniające. Made in Chinatown.
I chyba ostatnia paczuszka na dzisiaj. Tak, ostatnia, bo karton już jest pusty. I otwieramy ostatnią. Co tu będzie w ostatniej paczuszce? W ostatniej paczuszce są buty. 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 A, takie kolorowe już. No tu rozmiaru nie napisali. Ale jest otwieranie, to idzie otworzyć. To będą jakieś sportowe. I rozmiar czterdzieści siedem. czterdzieści siedem obuwie. A jest tu nawet, nie zauważyłem. To ktoś ma duży rozmiar nogi. Ale są różni. I to jest na dzisiaj wszystko. Więcej paczuszek nie ma w boksie. I powiedzcie, piszcie pod, pod filmem komentarze, czy wam się podobało i która paczuszka waszym zdaniem fajnie u was by wyglądała. Pozdrawiam serdecznie i piszcie, czy powtórzyć ten film, taki sam odcinek ponownie, czy już nie. Serdecznie was dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam, do usłyszenia na kolejnych odcinkach, cześć, pa.